Burgman jest? Jest. Pomocnicy są? Są. Piwo jest? Jest. No to zaczynamy. Jest godzina 22:10. Jestem po 12-godzinnej zmianie. I przyszły klocki do motoru. I trzeba dokończyć dzieła. Ile tych klocków tu jest? Tak, to są klocki, które zamówiłem błędnie. To są do przodu. K7 i w górę. To są klocki właściwe. K7 i w górę 400 oraz 650. To jest drugi komplet na przód, ponieważ ten model już ma dwie tarcze. A to są do K5 250 i 400. I taka jest różnica między klockami. Prawie żadna. No dobra, odrobinę jest różnicy. O. Kształt, rozstaw niemal ten sam. Tutaj jest minimalnie klocek. O, ten ząbek jest z jednej i z drugiej strony węższy. Te są do K5, te są do K9. 400 i do 650. Te są do K5 i do 250. Więc bierzemy się do dzieła. Jak obiecywałem, że spróbujemy, to spróbujemy. No i fajnie, jak nie oglądałeś poprzedniego filmu, to się wróć. A my tu będziemy w tej chwili próbowali poskładać cały ten kram do kupy. Czyli po pierwsze założyć linkę hamulcową. Szmatka troszkę przeszkadza. Nie wiem, czy to wszystko będzie tak widać, jak ja bym chciał, ale spróbujemy. Zacisk pójdzie tak. Czyli lineczkę wrzucimy sobie tutaj ładnie. Widać? Widać. Lineczkę sobie tutaj ładnie. O, nie tak za ładnie, ale stryk. Teraz to ja mam ciemno. Nie z tej strony światło postawiłem.
O, nie wlazła nawet w obiektyw. Linka wróć. Dobra. Lineczka, pstryk. Pstryk na miejsce. Teraz dźwigienkę. Ja tu spróbuję od spodu łapę wsadzić. Dźwigienkę naciągnąć. Pancerz. Nie wiem, czyście to widzieli, czy nie, ale uwaga, o, pancerzyk jest na miejscu. No musicie mi wierzyć na słowo, jest pancerz na miejscu. Dobra, teraz z racji tego, że po naciągnięciu, to tu mi się ten tłoczek troszkę wysunął. Tak jakbym ręczny zaciągnął, więc ja go tu spróbuję jeszcze troszeczkę poprosić teraz o współpracę, czyli wkręcimy drania delikatnie jeszcze ciutkę z powrotem. O, jest prawie na zero. Drugiemu pomożemy wrócić na miejsce paluszkiem. Ciasno trochę, kamera, latarka. O, nawet latarka wlazła w obiektyw. Aha, to sobie wyjąłem. Dobra. To się zaraz włoży z powrotem. O, tłoczek wrócił. Genialnie. Pstryk, siup, hop, bęc, tak? Pstryk, pstryk, jest. Ciekawe, ile uda mi się teraz pokazać, żeby to było bez cięcia. Lampka wynocha mi. Może tak będzie w miarę. Dobra. Teraz to trzeba tutaj obrócić w tym całym pierdolniku. Aha, coś mi się znowu tłoczysko wysunęło. Kto go prosił? Kto go kurka prosił? Dobra. Klocusie są? Są.
Moment, chwila przerwy, muszę się zastanowić. No, dobra, wracamy do żywych. Pomalutku, powolutku. Klocuszki na miejsce. Tłoczek znowu mi wyłazi złośliwie. Klocuchy na miejsce. Tu sobie troszeczkę smaru. O, tu smaru ceramicznego. Ja nie proponuję stosować smaru miedziowego, jak to Anglicy chyba tylko na kanapkę nie dają. Miedź i aluminium moim zdaniem się nie lubią. Dochodzi tam do jakiejś reakcji elektrochemicznej i powstają problemy. Do czysto żelaznych, stalowych elementów uważam, że nie ma przeciwwskazań. Każdy robi jak lubi. Anglicy wszędzie ładują. Gdzie tylko się da. Aczkolwiek ku mojemu zaskoczeniu w tym motocyklu po dość długim postoju śruby nasmarowane smarem miedziowym z aluminium się wykręciły bez problemu. A skuter, z tego co wiem, miał około 2 lat, może ponad 2 lata postoju. Z bardzo brzydkiego powodu, że właściciel miał wylew i po wyjściu z tego wylewu, po dojściu do zdrowia, stwierdzili wspólnie z żoną, że on już nie będzie na motorze jeździł. Chwilka przerwy. Dobra, klocusie wróciłem na miejsce. Tam jest taka drobna uwaga, tam jest blaszka, zewnętrzny klocek musi tam trafić pod tą blaszkę w środku, żeby można go było na miejsce, żeby tam się trzymał. Po prostu. O. Dobra, teraz powinno mi się udać tego cybanta jeszcze założyć.
O. Wszystko po omacku, ale da się zrobić. Jest to wykonalne. Mówię, że jest wykonalne. Stryk to jest wykonalne. Teraz tylko klocuchy na tarczę zarzucić. Wtrafione. Zobaczcie, smar miedziowy jest. Jest. Po kilku latach się śrubka wykręciła. Ja sobie tam odrobinkę ceramiki do miedzi dołożę. Żeby to się nie zaśniedziało za szybko. W aluminium to różne rzeczy potrafią się dziać. Co? Najpierw dolna śrubka, bo tak mi będzie łatwiej chyba. Ciekawe, czy mi się uda. A, przez koło dojdę sobie tamte piny od klocków dokręcę. Druga śrubka. Proszę. Jak keczupu na pizzy. I to wszyscy tak walą. Samochód kupujesz, ściągasz koło, miedź spływa z felgi aluminiowej, ze śrub, ze wszystkiego. Do stalowych elementów jak najbardziej. Smar miedziowy, używałem go ponad 20 lat temu. Jako nowość fortunę to kosztowało, ale do wydechów, do kół, do takich rzeczy był jak najbardziej skuteczny. No słuchajcie, chyba się operacja udała.
Tak, wiem, grzechotką byłoby łatwiej. Tylko najpierw trzeba ją znaleźć. Mój niezawodny zestaw Craftsmana, kupiony na targu od jakiegoś pana, który wyprzedawał garaż. Byłem zdziwiony, że pan sobie krzyknął całego jednego okrągłego funta za komplet kluczy. 1/4 Craftsman. Oryginał USA z numerem. Jednego okrągłego funta. Fakt faktem, kiedy się schylałem, żeby te klucze zobaczyć, to tak wyglądało trochę jak Topex. A na dole nie wejdę z tym kluczem już. Wyglądało to jak Topex. Szare, nic nieznaczące pudełko. Kiedy otwarłem, zobaczyłem, co pisze na grzechotce na kluczu. Pytam pana, how much? Gość z przekąsem, takim trochę niesmakiem, pytająco tak jeszcze, a pound? No to jak ty chcesz funta, to ja nogą przydepnąłem to pudełko, żeby mi go nikt przypadkiem już spod tej nogi nie wyjął. I biegiem zacząłem szukać tego funcika. Żeby mi czasem ktoś tego nie czmychnął. No już się takie okazje nie trafiają, to było jakieś 14 lat temu. Dojdę. Dojdę, jak sobie jeszcze jedną przedłużkę wezmę. Pstryk. Pstryk. No, już się powoli robi troszeczkę cieplej. Piecyk sobie pyka pomalutku. O, eleganciutko. Proszę, na pełną długość wchodzą. Czyli bez ściągania wydechu operacja się udała. Jeden pin, drugi pin.
Teraz jeszcze sprawdzę, czy aby na pewno klocki są po dobrych stronach tarczy. A nie, żeby oba były po prawej, a żadnego po lewej. Albo na odwrót. O, jest dokręcone ładnie. Jeżeli są klocki na miejscu, uwaga, lampkę sobie wezmę. Tu sobie przyświecę. Czarne, brudne, czarne. Czyli klocki są w domu. Kółeczko się kręci, trochę rzęzi. Teraz uwaga, zapompować. Tylko która to jest klamka? Ta. O. A ręczny? A on tu gdzieś był. O. Ciach. Zaciągnięty. O, trzyma jak trzeba. Stryk zwolniony. Nie trzyma. Czyli można pomykać rano. Tak więc operacja się udała. Dziękuję za towarzystwo.